BMW i4. Już pokazywaliśmy Wam to auto, ale robimy tutaj robotę dalej. To, co stało się w nim wcześniej, to wyciszyliśmy drzwi, zamontowaliśmy głośniki DLS-a dedykowane do BMW. W aucie tym fabrycznie był zamontowany podstawowy zestaw nagłośnienia, nawet bez tweeterów, także dodaliśmy maskownicę z logiem Harman Kardon, w środku oczywiście głośnik DLS-a. Tutaj niestety w tym samochodzie, z racji tego, że jest to elektryk, nie mamy w ogóle subwooferów pod siedzeniami, także jako subwoofer służą głośniki 16-centymetrowe. My zamontowaliśmy Helixy z serii i7, czyli najwyższej klasy głośniki średnio niskotonowe. Oto głośnik centralny, którego w tym samochodzie w ogóle nie było. My go dołożyliśmy, dodaliśmy wiązkę, ponieważ wiązki również nie było. Wszystko oczywiście w systemie plug and play. Dodaliśmy do fabrycznej wiązki oczywiście przewód i do fabrycznej kostki wzmacniacza piny, aby ten centralny głośnik zasilić. I tutaj pokażę Wam, co dzieje się dalej w tym samochodzie. Mianowicie mamy tutaj Match Up8 DSP, czyli wzmacniacz, którego już używaliśmy do zasilenia wszystkich głośników w tym pojeździe. A teraz dołożyliśmy jeszcze Match Up 1FX, czyli monoblok o mocy 1000 W. Tym monoblokiem zasilimy ten oto potężny głośnik Gaz z serii Max. Jest to model S1 6D1, czyli 6,5 calowy gigantyczny subwoofer. Może nie jest wielki, jeżeli chodzi o rozmiary, ale spójrzcie na układ magnetyczny, gigantyczną chłodzoną cewkę. Można to zobaczyć, jak się zajrzy do środka. No, głośnik robi wrażenie rozmiarami i wagą, która jest ogromna. Głośnik oczywiście dwucewkowy, dwa razy po jednym ohmie. To wszystko w takiej oto dedykowanej skrzyni, która idealnie nam pasuje do przestrzeni bagażnika w tym pojeździe. Zostanie dalej trochę miejsca na przewody i jakieś rzeczy właściciela. Tak ta skrzyneczka wygląda. Skrzyneczka jest z bas refleksem. No i tutaj mamy właśnie pudełko od rzeczy, które dokładamy tym razem, czyli od wzmacniacza, głośnika, skrzynia, komputer do strojenia. Oba wzmacniacze, zwróćcie uwagę, jak świetnie zamocowane. To wszystko zostanie zamknięte pod boczkiem bagażnika, także nie będzie to w ogóle widoczne. Więc wizualnie poza subwooferem pod podłogą auto będzie wyglądało jak seria. Zapraszamy Was zatem na takie realizacje. BMW, Top Auto, Warszawa. Zapraszamy.
Chciałbym dla Was podsumować projekt poprawy audio w tej oto pięknej BMW i4 elektrycznej. Samochód trafił do nas z podstawowym systemem audio, w którym nawet nie było tweeterów oraz głośnika centralnego. My założyliśmy do drzwi dedykowane głośniki szwedzkiego DLS-a. Dokupiliśmy mocowanie głośników w tych trójkącikach z logiem Harman Kardon. I tak właśnie te szwedzkie zestawy od DLS-a zawędrowały w drzwi przednie oraz w miejsce głośnika centralnego. Niestety nie było tutaj nawet instalacji do jego podłączenia, także tę instalację położyliśmy, a w miejscu, gdzie ona się schodzi, w fabrycznej wtyczce dodaliśmy piny, aby wszystko było tak jak fabryka. Jako głośnik basowy mamy tutaj Helixa Compose i7, czyli najwyższa półka od Helixa. Z tyłu zostały fabryczne głośniki. Na takim etapie oddaliśmy klientowi auto, jednak po paru dniach okazało się, że jednak jest trochę za mało tego basu, dlatego w drugim etapie zamontowaliśmy ten oto subwoofer firmy Gas Power w dedykowanej skrzynce z systemem Bass Reflex, a do tego monoblok od Matcha Match Up 1FX. Jak widzicie, wzmacniacz ma 1000 W, głośnik 400 w dwóch ohmach, także świetnie ten wzmacniacz nadaje się do zasilenia tego głośnika. To wszystko prezentuje się następująco. Mamy tutaj dedykowaną skrzynkę z systemem Bass Reflex, policzoną specjalnie dla tego głośnika. Gra to naprawdę świetnie, potrafi wymasować plecy jak trzeba. Wzmacniacze pokazywałem Wam wcześniej, jak auto jeszcze było rozłożone, są pięknie tutaj zamontowane pod boczkiem, wszystko ukryte. Dla normalnego obserwatora auto wygląda wręcz seryjnie, a gra naprawdę fenomenalnie.
Oczywiście, jak to u nas, wszystkie te modyfikacje zostały wykonane w technologii plug and play. Wszędzie dorabialiśmy konektory, żeby były takie jak fabryczne, jeżeli jakichś głośników nie było. Wiązki oczywiście zostały zainstalowane tak jak fabryczne. Wszystkie głośniki klientowi oddaliśmy, czyli tak naprawdę wystarczy teraz tylko odłączyć to wszystko, co podłączyliśmy i można wrócić do fabryki. Dzięki temu nie tracimy gwarancji, a cały sprzęt ewentualnie można odzyskać. Zapraszamy Was na takie realizacje do Top Auto. I tyle. BMW i4, Top Auto. Zapraszamy. Autko gra naprawdę świetnie.